Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Filozofia Piękna. Dzisiaj zajmiemy się tematem coachingu, także zapraszam. Fundamentem, zaznaczam, fundamentem tematyki coachingowej jest przyjaźń z właśnie samym sobą. Patrząc na otaczający nas świat, widzimy masę porównań, masę zmagań i masę oczekiwań każdego człowieka indywidualnie. Musimy mieć świadomość, że piękno tkwi w nas samych. Jeżeli będziemy mieli tą świadomość w głowie, że właśnie tak to działa, nasze życie totalnie się zmieni. Bo piękno jest w nas samych. Ważne, aby to po prostu odkryć. Odnalezienie sobie piękna oczywiście to nie jest coś, co się zmieni z dnia na dzień, ani nawet z miesiąca na miesiąc. To proces. Spróbuj codziennie znaleźć w sobie właśnie taką jedną rzecz, za którą jesteś sobie wdzięczny, bez presji, na spokojnie. Zapisz ją w dzienniczku, w notatkach, gdziekolwiek. Zobaczysz z czasem, jakie będą efekty. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ta refleksja. Jest bardzo prosta i jest bardzo mocno powiązana z jednym z elementów, które mam właśnie tutaj na stoliku. Otóż wstałem rano i słuchajcie, to było po prostu coś mega. Patrzę w lustro i uświadomiłem sobie właśnie to, że piękno to nie jest to, co ja widzę, co jest oczywiście bardzo często mylone. Że to piękno to jest to, jak ja się czuję. Moja świadomość totalnie się zmieniła. Każda zmiana oczywiście nie obejdzie się bez praktyki. Chciałem Cię zaprosić do delikatnego ćwiczenia, które pozwoli Ci wprowadzić się w proces. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech i zastanów się, za co możesz sobie dzisiaj podziękować. Może to być cokolwiek. Swoje emocje, swoje podejście do życia, swoje wartości, czy zrobienie sobie kawy, pójście na spacer, spotkanie się z kimś.
Masz bardzo duży wachlarz możliwości. I pamiętaj, co jest bardzo też ważne, aby zapisać to. Może być to na przykładowo w notesie. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ zapisując pewne rzeczy, takie o których właśnie teraz mówię, zapisują się one w podświadomości. One gdzieś tam leżą, one nie znikają. One leżą i kiełkują. Z czasem zobaczycie bardzo dużą różnicę w postrzeganiu siebie samego. Także ja Wam bardzo dziękuję za chwilę spędzoną ze mną. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was bardzo pomocny, bo właśnie po to tu jestem. Mam nadzieję, że będziecie ze mną, bo niedługo będzie odcinek drugi o malarstwie. Pomalujemy troszeczkę razem i to chyba by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, cześć. Pa.